Pan Jerzy Zawada, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
E, Dzisiaj odebrał pan e, nagrodę, statuetkę za dokonania pana syna, młodszego akurat z synów, e, dwóch znakomitych fighterów. Zadowolenie?
No, jestem dumny z tego. No i chciałem powiedzieć, że Dawid dostał tą nagrodę, ale Marcin ma udział duży w tej nagrodzie, bo bardzo go wspiera i fizycznie, i psychicznie. Nie? No i co ja mogę powiedzieć? No, jest, walczył tutaj na galach K S W, podziękowałem y, organi-, organizacji K S W, bo przez K S W do U F C, no, i bardzo z tego jestem dumny, nie? No i no co, i dziękuję za tą statuetkę, nie? Dla syna.
Chłopaki z Bielska Białej, a podbijają świat, tak można powiedzieć.
No, no,
Jest pan z tego zadowolony bardzo, czy bardziej z tego, że e, tak naprawdę poukładali sobie to wszystko i po, potrafią pogodzić to, co pan powiedział, co jest bardzo trudne, walki z, z normalnym życiem?
normalnym, tak, to jest, to jest prawda, nie? Bo najważniejsze było to, bo ten sport, powiedzmy sobie otwarcie, w Polsce jest bar-, bardzo popularny, w Stanach Zjednoczonych, w Japonii, ale w Niemczech nie jest tak popularny, nie jest to tak traktowane jako czy boks, czy, czy, czy jakaś inna dyscyplina sportu. Nie? I, i można powiedzieć, że oni to dużo w takich małych tam, nie wiem, programach słyszałem, to tylko na boku mówią, że to jest takie walki jak na ulicy, nie? Ale i pomalutku się przebijają, tam, tam jest G M C, organizacja, oni się przebijają i jest jeszcze taki program y, telewizyjny, y, to jest internetowy, to jest, y, od, od, a, też chyba jest na wizji, y, Run Fighting, nie? To oni transmitują, oni komentują, oni wspierają to wszystko, nie? I dużo zawodników zapraszają do siebie i nawet Dawid był u nich i, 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 i nie wiem, czy Marcin może i też był. No to jedynie tak, ale jak to się tam rozwinie tak, żeby tak, żeby było jak na poziomie Polski, to chyba nigdy, nigdy.
No właśnie, a jakie są związki ich teraz z krajem? No bo trzeba przyznać, że kiedyś, ja robiłem chyba pierwszy wywiad w ogóle z, z Dawidem w Polsce jako polski dziennikarz, a też kwestia taka, że oni cały czas podkreślają tą polskość, mimo że mieszkają, żyją w Niemczech, to też jest ważne dla pana?
No cała... Tak. No oczywiście, przecież tak jak Marcin czy Dawid, to są Polakami z krwi i kości, można powiedzieć. To, że się Marcin jest czystym, powiedzmy, urodził się w Bielsku Białej, a Dawid się urodził w Düsseldorfie, urodził się w, w Europie, ale jest Polakiem, nie? I tak samo i dużo ludzi, którzy wyjechali do, nie wiem, do pracy czy, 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 czy na stałe, to zapominają nieraz język, dzieci, jak małe dzieci Nie rosną, nie uczą dzieci, bo znam takie sytuacje, a ja od początku, moje dzieci, moje dzieci umią pisać, umią czytać i umią mówić. Także my i mamy kontakt, rodzina jest w Polsce, także nie. <laughs>
I w Polsce wszyscy wiedzą, że jesteście z Bielska-Białej, że pochodzicie z Bielska-Białej. To też jest bardzo ważne.
Tak, to jest bardzo ważne i, i ja jestem dumny, bardzo dumny z tego, że Dawid, Dawid zawsze tą polską flagę, a ta niemiecka jest tylko taka malutka tam na ekranie przed walką, a w ringu jest ta potężna flaga polska. Z tego jestem bardzo dumny. Ostatnio w Moskwie ja ją trzymałem za klatką i mnie, przez to mnie nie było widać, nie? No a jeszcze chciałem krótko powiedzieć, że y, y, walczył Dawid w Pekinie, w Chinach i też chciał wyjść z polską flagą. Do tego nie wolno było mu wyjść z flagą do ringu polską. Nie? Czy wszystko jedno, czy polską, czy, czy jakąkolwiek, tam nie wolno było.
Takie...
Tam miał problemy z handy, z telefonem komórkowym miał problemy, żeby zasięgi czy coś, to tam nie wiem, czy to specjalnie tym tam coś, nie mam pojęcia.
Tak, oni, oni blokują akurat, jeśli, jeśli o to chodzi.
Blokują, że nie, nie, <laughs> nie wiem, dobrze mu tam może je, jeść dali, bo <laughs> nie, albo mu nie dali, że przegrał, nie? <laughs>
Tak się zdarzyło. Zapytam pana, to nie jest droga usłana różami, tak? Są te trudne momenty, tak jak pan powiedział. Jest wyjazd gdzieś na drugi koniec świata. Martwi tak. się pan o synów?
O, oczywiście, no, no, każdy ojciec się martwi o synów, nie? No to, to jest normalne, nie? Ale po, moja żona się tak martwi. Ale ja panu powiem tak, że jeżeli przed, dowiem się, że przychodzi walka dla syna, nie? To jestem spokojny. Przychodzi ten okres, który na przykład już jest dwa, trzy dni, on wyjeżdża już, bo cztery dni wcześniej na wagę, na to wszystko wyjeżdża, to wtedy zaczyna mi już troszkę to serce więcej tak pukać, a przestaje mi, i jeżeli już je, jak jestem w narożniku, nie, za, u niego, czy jestem na tej gali, to jak już jest w ringu, już jest w tym, w tej klatce, to wtedy już yy, czuję się tak jakiś, o, tak jakby on już wygrał, nie? Tak się czuję, nie? Przez, to więcej jest tego, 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 yy, takie stres przed yy, walką jego, przed, przed te, te, te miesiąc wcześniej, tydzień, tak, a potem już taki jest spokój, nie? A moja żona, no do, do końca, ona, ona nie chce patrzeć, tylko potem się pyta, jak tam, no ma oko podbite czy co, nie? Ją najwięcej boli to, czy oko ma podbite, czy nie, nie? No to...
No wiemy, wojsko musi mieć czasami straty, ale jeszcze powiem tak, chyba to jest fantastyczne, że z Polski e, trudna droga w Niemczech, niełatwe życie w Niemczech, ale e, ostateczne zwycięstwo i to, co doprowadziło dzisiaj do, do tej statuetki, to jest zwycięstwo dla Polaka, niepodważalne zwycięstwo w Moskwie, w Rosji, to jest chyba bez, nie bez znaczenia.
No to kobiety, no, no, to są matki, no. No, tak, tak. Tam pod, pod, podbił Rosję, nie? Można powiedzieć, nie? No i teraz się bardzo cieszę, bo on teraz będzie miał walkę i znowu tam walczył, powiedzmy, w, w Związku Radzieckim dawnym, nie?
No tak.
W Rosji, nie? A teraz i będzie walczył dwudziestego piątego kwietnia w, w, w Lincoln. Tam się urodził prezydent Lincoln w tym mieście, nie? Także też stolc, jak tam jestem dumny, jak tam wygra, no to i to już go tam wysoko będzie kwali-, w kwalifikacji tam będzie wysoko do dwudziestu.
Wagi półśredniej.
Tak, do, nie, to półśrednia nie, to jest siedemdziesiąt siedem kilo, nie? To jest półśrednia, no, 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 no.
Tak, to półśrednia tak się nazywa. Spokojnie. Natomiast tak, tak, tak.
No bo Marcin półciężka, ten półśrednia, no.
To co, gratuluję jeszcze raz zdobycia statuetki, docenienia tego w Polsce.
Dziękuję bardzo.
No i życzymy, liczymy na dalsze sukcesy, nie ma co ukrywać, zarówno Marcina, jak i, jak i Dawida.
A będą i zawsze. No nie wiem jak tam, nie wiem jak tam z Marcin z kontraktami, bo on teraz y, y, no nie, rozmawiałem mu, że dziękowałem mu, nie, że, że ten, ale Marcin tam teraz dziecko, nie wiem, może dzisiaj, może za tydzień się mu ma urodzić.
Rozmawiał pan z właścicielem z K S W.
No i on tam teraz taką drabinkę robi zawodowo w swojej pracy, nie, także będzie chodził sześć osiem miesięcy do szkoły, żeby tam już stanowisko wyżej, nie, nie tylko jeździć autobusami, nie, a także, no na razie wszystko jest okej, nie. Ja z moją pracą dwadzieścia sześć lat mam y, własne y, rzemiosło, nie, tam, także jak wyjechałem, rok pracowałem w firmie, potem otworzyłem swoje i wszyscy jesteśmy okej. Ważne zdrowie, nie? Zdrowie, no i sukcesy, no też cieszą, nie? Synów, no.
To co, dziękuję bardzo za te sukcesy, dziękuję w imieniu polskich kibiców.
A ja,
Cieszę się, że, że udało się tutaj docenić. No i cóż, czekamy na kolejne.
no ja też dziękuję bardzo kibicom polskim i za to, żeby go docenili jako Polaka, bo my jesteśmy prawdziwymi Polakiem. Ja już jestem bardzo długo Polakiem, Marcin jest długo, a Dawid jest trochę krócej, ale jest Polakiem i walczy tylko dla Polski, a że malutka flaga jest tam w, na ekranie telewizora, to na to się nie patrzy, tylko patrzy się na tą, co jest w ringu. Dziękuję bardzo.
Jerzy Zawada, ojciec Marcina Zawady i oczywiście Dawida Zawady, laureata dzisiaj nagrody za poddanie roku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.